Na sam to jest? No, nie widać. Jest umyta. Jedno euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Cześć, witajcie. Ja jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. W dzisiejszym dniu jadę nad jeziorko Kralingen. Jest to w Rotterdamie. No cóż, będę tam szukał razem z Jarkiem. Jarek przyjedzie troszeczkę później. Najpierw się rozstawię. Będę szukał na plaży. A jak Jarek przyjdzie, wchodzimy do wody. E, tylko to będą takie inne poszukiwania w wodzie, jakich jeszcze nie było na kanale, bo ja będę szukał w woderach e, Equinoxem, a Jarek będzie nurkował e, z agregatem. Więc zobaczymy. Może będzie ciekawie. Na pewno coś będę nagrywał spod wody, więc myślę, że będą ciekawe poszukiwania i może będzie więcej takich poszukiwań. Zobaczymy. E, nie trzymam Was w niepewności. Patrzcie, co uda nam się znaleźć. Do pierwszego dołka. No i słuchajcie, po kilku minutach na plaży weszła pierwsza monetka, a jest nią ukraińska monetka. Kopiejki, tak? dziesięć kopiejek. dwa tysiące dziesiąty, Ukraina. Jeżeli się mylę, że to są kopiejki, bo ja nie, nie, nie pamiętam, jak się nazywają e, ukraińskie monety, to tu gdzieś napiszę, jaka to moneta jest. No i słuchajcie, jeszcze widzę, że do tego mojego <laughs> węża na plaży jeszcze trzy identyczne monetki znalazłem z Ukrainy. No, czyli tutaj coś jest. Nie zostało jeszcze przeszukane. Tu jeden wykrywacz, tam drugi wykrywacz, a tam Jarek, który już przyjechał do mnie, zapomniał pinpointera. Idziemy najpierw poszukać po plaży. Plaża ładnie wyrównana jest. Jakby ten ciągniczek e, przesiał ją z grubych e, śmieci. I monetki zostały tylko. I pierścionki tylko zostały. I inna biżuteria. <laughs> Dobra, widzimy się przy następnym dołku.
Jarek już dzisiaj wykopał swoją pierwszą monetkę. A teraz kopię
Pewnie gwóźdź.
gwóźdź.
Nie wiem, co się biło, ale raczej nic specjalnego.
Co? Kapsel. No. Takie są realia plażowe. <laughs>
Każdy kapsel zbliża się do fajnej znajdy. Tak jak to mówią akwizytorzy.
Tak jest. <laughs> Tak jak mówiłem, po sygnale rozpoznałem dwadzieścia centów. No jest. Pierwsza eurowa monetka. Super. Z takiej dziury taka bransoletka. Ale szajs metal na gumeczce.
Niestety sześć metal.
<laughs> Ale jest biżuteria.
Tak.
Pierwsza.
Córka zapierdzieli tak czy owak.
<laughs> I pod taką zjeżdżalnią pierwsza monetka pięćdziesiąt centów. Jest druga monetka pod zjeżdżalnią pięć centów. To wygląda tak, że tutaj siada się tyłkiem i się zjeżdża. I ludzie gubią monety. Kolejne pięć eurocentów. Trzecia monetka z tego terenu. Słuchajcie, kolejna monetka, tym razem jest to dwucentóweczka. Powiem Wam, że teraz ładny numer. Sygnał bardzo czysty. Prawie trzydzieści centymetrów dziura. Ona mi się obsypała teraz. Ale pinpointer ma dwadzieścia pięć centymetrów. Zobaczcie, dwadzieścia pięć centymetrów e, i równo. I tu była moneta. Zobaczcie, pięćdziesiąt centów. Bardzo głęboki sygnał. Requestik daje radę również na głębokie sygnały. No ślicznie. Kolejne pięćdziesiąt centów, czyli euro dwanaście już z tego parku, e, z tego parku, z tego, z tego placu zabaw. No i jeszcze z tej samej dziury pięćdziesiąt centów. Słuchajcie, teraz podeszłem pod takie e, huśtawki i wpada mi jeden amerykański cent z dwa tysiące drugiego roku. No ślicznie. Kolejna zagraniczna moneta. A teraz mały depozycik, cztery kapsle w jednym dołku. Ale numer, teraz taki medal znalazłem. Koning, Koninklijke Nie będę czytał. Zilveringen de Maas. <laughs> Jakiś pamiątkowy medalik. Fajnie. Słuchajcie, przygotowania już na całego trwają do podwodnych poszukiwań. Jarek jak ninja <laughs> na czarno, ja na zielono jak...
Nie ninja, tylko jestem tym islamistą. Islamistą, czy jak to tam?
Jarek już w pełnej, w pełnej gotowości. Kamerę zakłada. Ujęcia z kamery będą reżyserowane przez Jarka. <laughs>
Jak się uda, pierwszy więc.
No także widzimy się już przy pierwszych znaleziskach. I tyle widzieliśmy Jarka. Nara. <laughs> Nurkuj. Jest i pod wodą. Tam gdzie ta chorągiewka, to będzie Jarek. Jest, poszedł pod wodę. Nie umie się zanurkować. <laughs> Dobra. Niech już szuka coś. Słuchajcie, pierwszą moją krągłością spod wody jest plastikowy guzik. <laughs> No, nie wiem, ja mam w ogóle za duże oczka w swoim sicie. Słyszę sygnały, ale jak kopię, one przelatują. No, trudno. Słuchajcie, mam pierwszą monetę spod wody. dziesięć centów, tysiąc siedemset, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. No, jest ładna monetka. Pierwsza. <laughs> Pierwsza z wody. <laughs> No cieszę się bardzo. Słuchajcie, tam obok Jarka jest jeszcze jeden nurek z takim samym sprzętem. No Jarek jest pod wodą, a ten gościu tam na drabince. Nie wiem, czy widać, bo słońce mi świeci prosto w twarz, no ale tam są. No. I powiem tak, jest bardzo dużo sygnałów. Ja ee, Equinoxa nie znam za dobrze. Kopię prawie wszystko. Mam masę gwoździ. Dużo sygnałów jakichś malutkich, głębokich. No tu mam dziewiętnaście, coś dwadzieścia. Przeskakuję na szesnaście, dziesięć. Czekaj. Co? Krzyczy, że iPhone'a ma. Ale numer. <laughs> Jarek! Eee, Jarek pod wodą znalazł butelkę z czymś. Zaraz otworzymy. I co tu jest? Woda, jakiś papierek. Ale to, co to jest?
To rzuć. Pewnie jakiś syf, znając życie, bo znając ludzi. Bo śmieci to tragedia.
Złotko. Nie, jakiś list.
Co coś jest?
List z butelki.
Myślisz? Nie, to śmieci.
Zobacz. <laughs> Czekaj, gdzie to się urwało?
Jeszcze jakby dorzucił złotą sztabkę do środka, to by było lepiej, no.
<laughs> Jest gościu od ten, od ładowarki niedziałającej.
Nie.
A die laadpaal werkt niet, hè? Die laadpaal werkt niet. Ja.
Bardziej latem to stwierać.
O kurde, patrz.
Co?
Jakiś list.
No to może do wysuszenia dajmy najpierw. Nie.
Nie.
Ktoś pewnie śmieci sobie owinął.
Rotterdam, Noordebocht.
Jakiś. Tu można śmieci porzucić.
Może ktoś wyrzuci, będą powiedział, ale bo ktoś się będzie podniecał.
<laughs> Rozwala się, ale to jest jakaś kilometrówka chyba. Albo coś takiego.
No nie, no nawet narysował ten, ktoś jakiś supełek zrobił na pamięć.
Supełek, linka. <laughs> Ale numer. <laughs> Egzamin. Rijbewijs egzamin. Chyba.
No coś tu jest na was grane.
Coś jest na bazgrane, ale co? Dinsdag, Woensdag, Donderdag, no i taki nitek. <laughs>
Ale czekaj, zobacz, może tu rok... Ty, masz numer telefonu? sześć sześć dwa dziewięć trzy dwa zero albo coś. Zobacz, a data? Ile to mniej więcej leży? Nie ma tu daty jakiejś?
Nie.
Tylko godziny. A tu, z tej strony.
Jest, no to chyba.
Ciekawe, ile to leżało w wodzie. No, lat, a nie, czekaj. Ty, to jakaś jest rozpiska. Kandydat. Geboortedatum, instruktor.
Tak, tu są jakieś dane.
Mhm.
<laughs> Dane osobowe z datami urodzin,
I z adresem, tak?
adresem.
Nie.
Nie, nazwiska. dwa tysiące osiemnaście. dwa tysiące osiemnaście.
Czyli tak. dwa tysiące, czyli cztery lata to leżało.
Egzamin datum. cztery lata w wodzie. <laughs> No mogło być. No. Dobra, wyrzucamy to. Nie ma nic wartościowego. <laughs> Słuchajcie, podsumowanie wygląda tak. Jeden iPhone, jakieś tam śmieci, tu też mam śmieci. Eee... Jarek, ile na plaży znalazłeś?
Na plaży dziesięć centów?
dziesięć centów. <laughs> Wytnę. dziesięć centów na plaży, dziesięć centów pod wodą i pięć centów, ale mocno wypłukane masakrycznie. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty i drugiej cyferki nie widać. No. Eee, a moje monety spod wody to jest ta jedna dziesięciocentówka, taki e, koralik, coś zakręcane Taka kapsułka. Nie wiem, od czego to może być. No i ten guzik, <laughs> krągłość plastikowa. A na plaży, znalaz-, na plaży i na, e, na placu zabaw znalazłem euro siedemdziesiąt, euro osiemdziesiąt dwa i ten medal. Mogę już cię nagrać? Gdzie, gdzie ma być subskrypcja? Tu będzie subskrypcja, nie? Tu.
A tak przy okazji tego iPhone'a spróbujemy wyciągnąć kartę pamięci. Może jakoś namierzymy, więc jak coś w kolejnych odcinkach śledźcie, zobaczymy. Może kogoś znajdziemy i oddamy. Chociaż karta pamięci, najważniejsze są zdjęcia, bo telefon już do niczego.
Może będzie. Japnie, ładny na półkę postawić.
Ty no, Polak wszystko sprzeda. <laughs> Będzie pan zadowolony!
<laughs> Jak się podobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do następnych odcinków.